No, powiem tutaj, najlepszy światowy poziom, bez przesady. Obaj gotowi? Poczynajcie! Ja myślę, że możemy naprawdę y, gorąco dopingować. Piotr w szarej zbroi, Janek w zbroi płytowej, czyli tej z pełnym napierśnikiem, naplecznikiem płytowym, płytowym kirysie. Zobaczcie, obaj szanują umiejętności swojego przeciwnika. Proszę, piękne trafienie Janka w sam środek hełmu. Piękna zastawa Piotra teraz z kolei. Popatrzcie, ja nie dodałem, że zabronione są pchnięcia mieczem, dlatego że one są ogromnie niebezpieczne, więc oni mogą tylko uderzać się ostrzem, wykonywać cięcia. Piękna wymiana, zobaczcie. Naprawdę taka walka wymaga ogromnego zaangażowania, wielu treningów, doskonałego przygotowania fizycznego. To nie są ludzie przypadkowi, którzy wzięli sobie do ręki miecz i postanowili sobie zawalczyć. To są naprawdę zawodnicy, bo tak też oceniano tych najlepszych turniejowiczów w średniowieczu. Popatrzcie. Wymiana, odskok. Tak jak mówię, szanują swoje umiejętności. Piotr próbuje sprowokować Janka. Piękna wymiana. Sprowokować Janka do ataku. Obaj doświadczeni, walczący, praktycznie spotykający się na każdym niemalże turnieju. Daję, moi drodzy, chwała rycerzom! Dobrze! Ja myślę, że dopingujemy. Dopingujemy gorąco. Czas! Koniec! Koniec walki! Brawa dla obu walczących! Moi drodzy, to pierwsza walka. Oni się... Moi drodzy, dopingujemy walczących! Dopingujemy obu. Ja myślę, że Chorzów chyba powinien być za Januszem. Za Bożogrobcem. Zobaczcie, zobaczcie, Janusz jako lżejszy e, próbuje tutaj zagonić troszeczkę przeciwnika.
pięć siedem na jedenaście albo dwanaście wepnij.
Piękna akcja! Bardzo piękne trafienia. Jest nieco mniejszy, zwinniejszy.
jedenaście, tak? Okej, dobra, to niech ustawiają.
Jego przeciwnik dysponuje ogromną siłą, ale Janusz tutaj musi radzić sobie szybkością.
pięć jeden do tych dwóch e, i dwie pojemności tam.
Jak widać, wychodzi mu to doskonale. Na pewno, na pewno ruszyłby żwawiej jeszcze na przeciwnika, gdyby słyszał wasz gorący doping dla żywieckiego Bożogrobca. Brawo, tak jest! Tak jest, bijcie brawa, klaskajcie panny, rzucajcie wianki.
Kolega wam tam za chwilę mikrofony ustawi, także jakbyście poczekali.
Ci oto rycerze, oni czekają, czekają chwały, czekają sławy i zwycięstwa.
Dziękuję.
Zobaczcie, zobaczcie, jak można poruszać się, jak można szybkim i dynamicznym być w ciężkiej, płytowej, stalowej zbroi. Oczywiście przeciwnik, czyli Zbyszek, dąży do zwarcia, a on chce przeciwnika do siebie przyciągnąć, złapać go swoją silną ręką, ale Janusz jest na to zbyt sprytny, zbyt doświadczony.
I piękny atak, tak jest. Stop. Jak widzicie, odcięta opacha, ta część na to, jak zaprezentują się Chorwaci i ruszyli. Ruszyli znowu zbroja Janusza już w najlepszym porządku. I pierwsze potężne cięcie Zbyszka. On wie, że chyba musi odrabiać tutaj nieco strat. Proszę bardzo. Stop, koniec walki! Brawa, brawa dla obu! Nasi muzycy przygotowują się, widzę, że już na scenie.
I znany już
Wam Janek Halicki. Rozpoczynamy kolejną walkę. Panowie naprzód! Zobaczcie, ta walka naprawdę w wyjątkowym tempie. Oni tutaj praktycznie przerywają tylko na krótki moment i Janek ruszył do ostrego ataku. Tutaj mnóstwo sił, zwarcie, bo takie... Proszę bardzo! Próba rzutu, rzuty też są dozwolone, obalenia jak najbardziej. Zamknięta zasłona i wznawiamy walkę. Bardzo piękna walka, jak na razie chyba najbardziej dynamiczna. No moi drodzy, sama końcówka walki. Myślę, że trzeba włożyć maksimum sił teraz w zakończenie tego pojedynku. Brawa, brawa dla nich ogromne! Dopingujmy ich, to już końcówka walki. Zobaczymy, kto rozstrzygnie tą walkę na swoją korzyść. Koniec walki! Brawa, brawa dla obu! Piękna Zbyszek! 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 Wojtek! Wojtek! Dobrze, słyszę, że dziewczęta krzyczą Wojtek. I ruszyli! Stop, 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 panowie. Przechodzimy na środek pola. I rozpoczynamy walkę. No tak, tu zwarcie, ale Wojtek pięknie wyszedł z tego zwarcia, odepchnął przeciwnika i punktuje. Zobaczcie, co się dzieje. Czasami te cięcia nie dochodzą celu, może się i zdarzyć, że miecz wypadnie. Tak jest, musimy ich zagrzewać do walki. Moi drodzy, oni tutaj w pełnym słońcu, w ciężkich zbrojach, a wy, a wy musicie im w tym pomóc. Spadła tarczka z rękawicy, może leżeć, nie jest to element bezwzględnie konieczny.
Moi drodzy, zobaczcie, zwarli się i Wojtek wyszedł. Pięknym cięciem z tego klinczu. Moi drodzy, kto wygra? Wojtek czy Zbyszek? Kto? Wojtek! Krzyczymy Wojtek w takim razie. Dobrze, dobrze, ta strona za Wojtkiem. Czy ta strona za Zbyszkiem? Dobrze! Tak jest, walka trwa, oni są zmęczeni, ale słyszą, słyszą wasz doping. To naprawdę dodaje mnóstwo sił, mnóstwo energii. Troszeczkę odpoczywają, trzeba ich zagrzać, trzeba ich zagrzać do boju. Koniec, koniec walki, brawo! Brawo! Żaden smok nie ma już tutaj szans, moi drodzy, tak, będziński okrzyk i rozpoczynamy kolejną walkę. Oto Piotr, oto Miękki, na smoka! Słyszę tutaj okrzyk Miękki, też, też należy dopingować. On walczy, on walczy w śląskich barwach, a naprzeciwko niego nie byle kto, bo reprezentant Polski, jeden z trzech najlepszych w naszym kraju, który będzie, będzie walczył o honor, o zwycięstwo Polski w Bitwie Narodów. Piotr Krieger na smoka! I poszedł, rzucił się za przeciwnikiem. Stop, coś z zasłoną chyba. Już jest dopięta. Walczymy dalej. Moment, moment, chwila. Należy dopiąć, dopiąć zasłonę, moi drodzy. A Piotr, zobaczcie, czeka na przeciwnika. Jak krzyczymy? Jak? Na smoka! Dobrze! No myślę, że teraz jesteśmy już bezpieczni, żadna poczwara się tu nie zbliży. Jeno same piękne panny, sądzę, rzucą się zaraz Piotrowi po walce na szyję. Na to też liczymy. A więc, moi drodzy, walka przed czasem, uszkodzenie hełmu Miękkiego i Piotr, Piotr Krieger zwycięża. Rozpoczynajcie! Grajkowie ruszyli również, wszyscy, temperatura rośnie, tempo również. Zobaczcie, zobaczcie, te walki już coraz lepsze, coraz szybsze, coraz bardziej dynamiczne. Tak jest, słyszę, słyszę tu za Wojtkiem. Janusz, dopingujemy Janusza też. Wprawdzie nazwisko ma trudne, ale imię, imię proste do wymówienia. Janusz czy Wojtek?
Janusz, słyszę, że Janusz. Dopingujecie? Ach, piękne cięcie. Dobrze, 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 chcę słyszeć doping. Zobaczcie, zobaczcie, jak oni walczą z poświęceniem. Jak ofiarnie. Tak jest, brawo. Brawo, brawo, brawo ogromne. Zagrzejmy ich do wysiłku, do końcówki tej walki. Bo już niewiele, już niewiele do końca. Słyszę tutaj, Anna zorganizowała całą ławkę dopingową i dopingują wojska. Tak, wszyscy, i Janusza. Tak, nasze białogłowy zawsze emocjonują się, zawsze pomagają dopingiem, zawsze są przy nas. I wy też bądźcie z tymi walczącymi. Zobaczcie, zmęczenie, koniec walki! Brawo, brawo ogromne! Brawo dla Piotra! Tak oni, zgodnie z tradycją, też oddają swoją duszę Bogu, koncentrują się, ale teraz chwała! I przed nami wielki finał! Janusz i Piotr naprzód! I ruszyli! Tak jest, chcę słyszeć cały czas doping, całe półtorej minuty na smoka! Janusz i Piotr! Zobaczcie, to ci zwycięzcy, ci najlepsi, tylko jeden z nich otrzyma puchar, puchar prezydenta Chorzowa. Tylko jeden zostanie wielkim zwycięzcą i tylko jeden przejdzie do historii, do historii chorzowskich turniejów. Piękne trafienie znowu ze strony Piotra. Bardzo dobrze słyszę tutaj gorący doping. Nasz Krzyżak dopinguje doskonale. A co tamta strona? Czy tutaj też jest gorąco? Czy tu też dopingują? Czy ja słyszę na smoka? Bardzo dobrze, słyszę, oni też to słyszą. Już niewiele pozostało. Już końcówka niebawem. Brawa, brawa ogromne dla obu walczących. Gromkie okrzyki. Zobaczcie, zobaczcie, co tu się dzieje. Ach, piękne, mocne cięcia. Aż zatrzeszczała, zadudniła zbroja. Posłuchajcie, posłuchajcie, jak słychać trzask mieczy. Stop, koniec walki! Gorące brawa dla nich obu! Za tą wspaniałą